Hej, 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 witam was serdecznie z tej strony Pshemko, zapraszam was na kolejnego Farminga 22. Na połowie. O, od czego by tu zacząć? Może od tego, żeby dać psu jeść. A czemu mi to wyskoczyło? O, jakieś głupotki. Dobra. Sytuacja przedstawia się tak, że ten ciągnik, który tu miałem, tego Claasa Wel Renówkę, okazało się, że tam problemy z papierami były, niezgodności. No i na szczęście człowiek tu wychowany razem ze wszystkimi, więc z kolegą tutaj, z tym handlarzem dogadałem się, oddał mi pieniądze. Także prawie 110 tysięcy wróciło do mnie. Ciągnik wrócił do niego, on tam stoi u niego i tam, nie wiem, te sprawy załatwia. Ja za te pieniądze kupiłem sobie za 60 tysięcy renóweczkę w tym czasie. Sprzedałem bizona, dołożyłem też jeszcze parę groszy, kupiłem drugi kombajn, już teraz taki nowszy, żeby było wiadomo. No, też nie całkiem nówkę, ale jednak. Ta renówka ma coś do siebie, że założyłem łyżkę z turem i ładowałem sobie wapno i wpadł mi ciągnik pod mapę i zbugował się save, na szczęście backupa miałem, tylko tam 3-4 godziny pracy poszły się rypać. Parę rzeczy się pozmieniało. Ziemi jest dokupione, oczywiście, jak widać rozbudowane gospodarstwo. Tutaj z PGR-ów przywiozłem jeszcze kostki, bo tam zrywali po PGR-owskie tereny sobie tam pod ziemię orną brali, więc rolniczą, więc całą to przywiozłem. Kombajn taki kupiony. Też 4 metry z haczykiem headerek. Bardzo fajny kombajnik. Nie najnowszy, ale jednak. Będę chciał maksymalnie tutaj kupić do 6-metrowego headera, ale to długo przede mną. Mam 50 tysięcy kredytu w tej chwili. Ze względu na to, że siewnik mi się rozsypał, musiałem kupić siewnik, więc po prostu wziąłem kredyt i kupiliśmy sobie taki ładny za 70 tysięcy 6-metrowy siewniczek. Idealnie pasuje do naszego John Deere'a. Postawiłem też wiatę oczywiście na kartofle, ewentualnie buraki, jak będę już szedł w te buraczki.
Tam brony leżą, piątki, tutaj wały. Tutaj jest agregat. Tak, agregat jest też do John Deere'a. Chociaż 150 koni renówka, tam 145 ta renóweczka ma. Próbowałem szarpnąć to, w miarę tam jeszcze szła sobie z tym, ale ciężko miała. Rozrzutniczek stoi, też będę wymieniał przyczepki. Zgrabiarka taka, też już do renóweczki. Tutaj siewka stoi, albo na złom pójdzie, albo nie wiem, jeszcze zobaczę. No, co jeszcze z nowości? Tutaj stara przetrząsarka, nowa przetrząsarka stoi tutaj, tam stary siewnik. No i zestaw kosiarek, który już miałem wcześniej. No i oczywiście mój półki, talerzówka stoją jak stały, już pozrypywane. Przeskoczymy sobie może do 30. Tutaj się praktycznie nic nie zmieniło. Tyle, że mam obornika. I powiem tak, miałem od cholery bel siana. Te smoki zeżarły wszystko, a jeszcze nie są do sprzedaży. Słomy jeszcze mi zostało sporo. No i kozy. Kozy aż tak dużo nie żrą, ale jednak też pierdzielają, nie? Przenieśmy się na gospodarkę. Wejdziemy sobie w tablet i wam pokażę, o co mi chodzi. Ja używam tego modu na to, żeby mieć właśnie kozy, żeby mieć tutaj kaczki i inne tam indyki czy coś. Ten mod powoduje to, że cielaki może produkują też i sporo obornika, ale bardzo dużo żrą, są bardzo nieopłacalne. Do tego krowy <clears throat> też, no krowy może i żrą. Żrą i trochę tej słomy pobiorą, ale i krowy, i kozy dają mi takie ilości mleka, że ja biorąc sobie kredyt 100 tysięcy jestem w stanie go spłacić w przeciągu 2-3 miesięcy. Zaraz przejdziemy tutaj. Zobaczcie, pieniążki za mleko. Przesuń mi tutaj, gdzie są pieniądze za mleko. Zobaczcie, sprzedane mleko 18, prawie po 20 tysięcy miesięcznie dostaję za mleko. Moim zdaniem jest to trochę przegięcie.
I tak, z jednej strony, że ja rozumiem, żebym miał tych krów z 50, 60, no ze 100, no to rozumiem, że no jestem w stanie wyciągnąć te 20 tysięcy. Ja miał 100 krów, tym bardziej, że my gramy tutaj cały czas na wysokim, na trudnym, na najtrudniejszym. Także ja za zboże z całości, z tych hektarów, które mam w tej chwili, ja mam coś koło 8 czy 9, nie no więcej mam, koło 90 hektarów ziemi w tej chwili jest. <coughs> Przepraszam. Wyciągam tyle samo, za 20 tysięcy może wyciągnę, może nie. A tutaj miesięcznie za krowy mam 20 tysięcy. Więc po prostu nie opłaca mi się. Lepiej mi sprzedać te wszystkie maszyny, zostawić sobie tylko maszyny zielonkarskie, ciągnik, belownicę i ziemię w cholerę sprzedać, zostawić tylko sobie łąki, posiać tam jeszcze ze 2 hektary łąki, żeby mieć na żywienie, postawić jeszcze z jedną oborę i tylko z mleka żyć, nie? I teraz nie wiem, co zrobić, czy ten mod w ogóle wyłączyć, no ale wtedy nie będę miał ani kaczek, ani kus. Ewentualnie, no i wtedy no, te krowy będą dawały, podejrzewam, mniej tego mleka. Ewentualnie, no nie wiem co. Masakra. Masakra. Dobra, ale ja tak latam, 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 a w końcu się przydało odpalić John Deere'a i muszę odpalić kosiarki. I bracie, bo z ostatnią belę stąd siana nawet zawiozłem tym bykom. Czekajcie, bo coś... Dobra. No jeszcze to... Ale powiem wam, że przez to, że ta kierownica głupieje, uratował mi się save. Bo miałem backupa. Bo tak to bym, kurde, bym się wściekł. Bo ja grałem z 8 godzin, albo i lepiej nic nie zapisywałem. Oprócz tego właśnie, że jak przeskoczyło się samo zapisywało, nie?
I tutaj kable przeszkadzają. A właśnie, i miałem jeszcze wejść tu w ustawienia, bo po ostatnim odcinku widziałem, że głośność, głośność, gdzie jest głośność? Dźwięk, głośność. Dajmy głośność na 80. Dobra. Pozapinać. Też ostatni sezon łąki. Będę musiał znaleźć miejsce na łąki, żeby poprzesiewać już. Więc tutaj przyjdzie jakieś zboże. I na tej drugiej łące też jakieś zboże damy. Także muszę sobie znaleźć jakąś łąkę. Jakieś pole do kupienia, żeby łąki mieć. Jak się zastanawiam nad tym trójkątem.
Więc teraz nie wiem, czy wyłączyć po prostu tą modyfikację, czy nie wyłączać tego, no. Jak to wyłączę, to po prostu... No te kury zostawię sobie, będę miał same kury, nie będzie kaczek. To mi i tak mam bardziej dla ozdoby niż dla zysku. No ale szkoda mi tych kóz znowu, nie? No bo wtedy tam, gdzie są kozy, miałbym owce. Miałbym owce, a tam, gdzie byki, to po prostu bym drugą odmianę krów dojnych dał i tyle. Także jak to zbiorę, to tutaj będzie zaorane to. No ze sklepu tam też od handlarza musiałem troszeczkę potem tych maszyn wywieźć, ze względu na to, że no po prostu lagi już miałem, za dużo maszyn było. Czy lagi? No lagów nie miałem, tylko FPS-y mi spadały do 15.
No ale wiadomo, no handlarz ma, sprzedał i już, no. Coś tam tych maszyn zostało, ale oczywiście zmniejszyłem ilość, bo żeby to było grywalne. W sumie to nie muszę tego podnosić nawet. No powiem wam, że tak, na początku jak tych krów jeszcze było mniej, no to się człowiek cieszył, bo wziąłem sobie tam kredyt, wymieniłem sobie ciągniki, kupiłem ziemię, a fajnie, fajnie, ale no nie po to brałem sobie trudne, żeby teraz w ten sposób to działało, nie?
Że ja jestem w stanie sobie przez zimę uzbierać na kupno kombajnu nowego. Powiem wam, że bardzo fajny jest ten ciągnik, mimo tego, że te tekstury się zrypały. No, słabe ma tekstury. To bardzo fajny ten traktorek jest. Żebym sobie rzepaku nie zachwacił. Zrobimy sobie fotę na miniaturkę. No, mam nadzieję, że te pieniążki jakieś będą też z rzepaku, bo mam ponad 5 hektarów samego rzepaku. Dwa pola tylko tamte mam jęczmienia, a tak sam rzepak wszędzie. Mówię, bo kredyt muszę wziąć, no trzeba będzie czymś spłacić, a tu się okazuje, że kurde, krowy nam drabiają, nie? Co nie wygląda zbytnio super.
Chyba żebym to zrobił na zasadzie, że po prostu połowa z tych pieniędzy, które przychodzą, będę usuwał połowę pieniędzy i tyle. Czyli jak przykładowo przyjdzie mi 20 tysięcy za mleko dziennie, czyli miesięcznie, no to 10 tysięcy usunę, zostawię 10 tysięcy i tyle. Tak może zrobić. No bo szkoda mi tych kóz, szkoda mi tych kaczek. Bo w sumie po to tego moda dałem, żeby właśnie mieć różnorodność zwierząt. Muszę się napić, bo mi zaschło w gardle. No i co jeszcze? No byki. Byki nie dość, że są nieopłacalne, bo za gówniane pieniądze, to żrą tyle, że praktycznie przez zimę zjadły mi to, co ukosiłem tutaj na tych dwóch łąkach, a krowy przez całą zimę zjadły 3 belki. I jak sprzedam byki, to może zarobię z 5000, a z krów mam 20 tysięcy co miesiąc, tak, po prostu za mleko. Bo inaczej w takim tempie ja po prostu jeszcze pogram sobie tutaj ze 3 dni, 4 dni, tak jak ja gram. Ja między odcinkami bardzo dużo gram. Zresztą to widać po tym, jak się tutaj zmieniam na odcinkach. To jakby teraz się okazało, że no do następnego odcinka pogram sobie sezon czy dwa. Jak dwa sezony pograł, to ja mógł pół mapy wykupić.
Mając 20 parę krów, nie? Znów się tekstury nie wczytują. Tak się zastanawiam, czy przypadkiem nie wziąć i nie ten. Tych shaderów nie wywalić całkiem.
No Jezus. Czekajcie, muszę założyć z powrotem kabel. No. Niestety, tak to trzeba odczepiać. Kurde, jaki ja mam dzisiaj. Dobra, obciążnik można założyć. To miałem tu może stać. Dobra, moi drodzy, w tym odcinku to wszystko. Do zobaczenia. Cześć.